Mam podziękować za subskrybowanie mojego kanału na YouTubie. Oczywiście, że dziękuję. I za włączanie wszystkich powiadomień za pomocą dzwoneczka. Aha, niech szef to nagra własnymi słowami. No, nagrałem.
Studio Dziki Zachód.
Słyszałem hasło Ohio.
No i Ohio, Radio Wnet będzie pierwszym radiem chyba w Europie, która to poda. W Ameryce kompletna cisza. No bo UFO lata i się tym zajmują media i godzinne, dwugodzinne programy na temat zestrzelenia jednego UFO nad jeziorem Huron. Przewijałem taśmę w telewizorze, żeby znaleźć coś na temat Ohio. Cisza kompletna, Super Bowl. To pod tym wszystkim władza zrobiła coś takiego. Otóż w miejscowości Wschodnia Palestyna, East Palestine, tak się to mówi, a nie Palestine. Prawdziwa katastrofa jak Czarnobyl. I w mediach cisza. Otóż wykoleił się pociąg z 5 wagonami chlorku winylu. No to tam do tego się używa do robienia tych rur wszystkich PCV, które teraz mamy, innych takich rzeczy, więc rzecz potrzebna. Ale jest to, zanim to się utwardzi i zamieni w rurę, to jest to potężnie trujący gaz, łatwopalny, zabija i znany jeszcze z silnego działania rakotwórczego. Jechał ten pociąg bez żadnych środków ostrożności, bo z oszczędności zakwalifikowano go jako niegroźne substancje i 5 wagonów po wykolejeniu leżało i wyciekało z nich przez tydzień. Przez ostatni tydzień nigdzie w mediach, poza jakimś lokalna gazeta z Ohio, nikt nic o tym nie mówił. No to jest taka katastrofa, że jak 5 wagonów się wywali, ekologiczna w dodatku, i coś z niej wycieka trującego, to się przedziera do mediów, nie przedarło się. Władze po ponad tygodniu, kiedy z tych 5 wagonów wyciekała trująca substancja, ryby zaczęły zdychać i tak dalej, władza zdecydowała się wysadzić te wagony w powietrze. Tłumaczą się, że no, mogły się same zapalić, to woleliśmy w sposób kontrolowany wysadzić je w powietrze. I proszę sobie zobaczyć, no na moim Twitterze na przykład, podałem dalej kilka zdjęć, to trzeba znaleźć w sieci, dziennikarze może za tym pójdą. Ogromna czarna chmura, która wygląda jak grzyb atomowy i przesuwa się w tej chwili nad Ameryką. Te gazy, które się unoszą w powietrzu, są identyczne w działaniu jak gazy bojowe w czasie I wojny światowej. Powodują śmierć i ciężkie choroby. Dodatkowo doczytałem, jeden z produktów spalania chlorku winylu to jest chlorek wodoru, a w połączeniu z wodą chlorek wodoru daje kwas solny. Więc mamy do czynienia z tego rodzaju tragedią, że jak to trafi do rzeki, to rzeka płynie kwasem solnym.
W promieniu 100 mil od miejsca wysadzenia, celowego wysadzenia przez władze tych 5 wagonów. Zdechły ryby, wszystkie zwierzęta domowe i zwierzęta hodowlane. A mówimy o obszarze, który produkuje masę jedzenia dla Ameryki i w dodatku czystego. To tam mieszkają Mennonici. Tam była zawsze czysta ziemia, organiczne rolnictwo. No Mennonici, taka sekta, która nie używa nawozów i tak dalej, tylko łajno spod krowy rzuca na pole. Ludziom wszystkim kazano się ewakuować, a potem powiedzieli ludziom, no to już teraz możecie wracać, chociaż z nieba i można zobaczyć filmy na żywo. Lecą nadal czarne paprochy, w rzekach zdechły ryby, to tragedia w naszej Odrze to jest pikuś. Zdechły ryby, na polach leżą zdechłe zwierzęta hodowlane, czego nie spalono, to zakopano. Ziemia jest zatruta na pokolenia i ci Mennonici skończyli swoje życie w tym miejscu. Media nie mają dostępu na ten teren, bo się mediom mówi, że to jest trujące. Ludziom kazali wrócić, a jak media próbują tam jechać, jakieś lokalne, trochę dalej położone, no to aresztowano dziennikarzy za to, że jadą tam niepotrzebnie. W głównych mediach, nawet w prawicowych, na żadnym Foxie, niczym takim, kompletny blackout. W Polsce też nie zobaczyłem. Wielka tragedia ekologiczna na terenie, gdzie też Polonia mieszka. Ohio, tam jest trochę Polaków. Wydarzenie takiej skali, że powinno być 24 godziny na dobę w mediach, lecieć na pasku i aktualizację kolejnych rzeczy, a nie jakieś UFO.
Jest wyjątek, Tygodnik Solidarność. Widzę, że na portalu Tygodnika Solidarność jest informacja, rzeczywiście Ohio, wielka katastrofa, zgłoszone martwe ryby i bydło, aż do 100 mil od miejsca. To, co powiedziałeś. Dziennikarze relacjonujący tę historię zostali aresztowani. Co się do cholery dzieje? Zapytał amerykański dziennikarz i chyba nie...
Tygodnika Solidarność.
Nie, to zacytowali tweet amerykańskiego dziennikarza.
A, dobra.
Tak to jest, a patrzę, czy jeszcze foto, wideo. No tak, Tygodnik Solidarność się tym zajął. No,
No właśnie, a to, no to jest produkowanie kolejnego balona głodu. Obserwujemy, że w dziwnych okolicznościach płoną fabryki jedzenia, płoną kurze fermy, płoną przetwórnie jedzenia. To się działo też w Rosji, nie tylko w Ameryce. Jednocześnie ziemię rolną wykupuje masowo Bill Gates, żeby produkować paszę zastępującą mięso, i Chińczycy w Ameryce. Mali farmerzy w całych Stanach zmagają się teraz z tajemniczą klęską, to wypłynęło z miesiąc temu, chyba nie opowiadałem w Radiu Wnet, że kury nie znoszą jajek. Moja sąsiadka mi to powiedziała chyba 2 miesiące temu. Okazało się, jak się skrzyknęli ci mali hodowcy kur w internecie i zaczęli wypytywać, u ciebie też? No tak, już te 2 miesiące już nie zniosła żadnego jajka. Co się dzieje? Otóż wielki koncern produkujący paszę coś do niej dodaje, co powoduje bezpłodność u kur, u małych hodowców.
którzy kupują te pasze. A na dużych fermach nie wiemy, co się dzieje, ale jajka strasznie drogie w Ameryce. Kto tu mieszka, to wie. Więc to jest produkowanie fali głodu, o której zresztą Joe Biden mówił, że w wyniku wojny na Ukrainie będzie fala głodu. I proszę się tego spodziewać, powiedział Joe Biden dawno temu. Myśmy to skojarzyli, że chodzi o to, że fala głodu będzie wynikała bezpośrednio z tego, że pola na Ukrainie nie rodzą i nie można plonów wywozić, gdy tymczasem obserwujemy coś zupełnie innego w tej chwili. Zamieciona pod dywan wielka, jak popatrzysz na te zdjęcia, na tym moim Twitterku Cejrowski, to cię przerazi. I cisza.
Ale powiedziałeś, płoną fabryki jedzenia. To tak jakby to było nagminne w Stanach Zjednoczonych, jakby to się nie zdarzyło raz, tylko kilka, powtarzalny.
To zdarzyło się kilka razy i w Rosji też się zdarzyło kilka razy, że ogromne, tutaj niestety koncentracja kapitału w formie korporacji to jest błąd. Z ustawy antymonopolowej powinno się pociąć wszystkie korporacje i powinien być wyraźny sygnał, że nie może być korporacji ponadnarodowej. Czyli jeżeli, bo wtedy korporacja ucieka od odpowiedzialności, założy sobie filię w Indiach, to niech to będzie osobna fabryka, niech to będzie.
Ale kto miałby, dobrze, ale kto miałby to zrobić? Kto miałby to zrobić?
No to Kongres na przykład z ustawy antymonopolowej, Sejm w Polsce z ustawy antymonopolowej trzeba wielkie przedsiębiorstwa, które stanowią zagrożenie dla demokracji, bo uciekają od odpowiedzialności, potrafią korumpować system, bo mają tyle pieniędzy i są tak duże, że potrafią zniszczyć kapitalizm.
No dobrze, to ja wracam, bo zgadzasz się z panem Reichem, kapitalizm korporacyjny. Że został stworzony kapitalizm korporacyjny, jedni się bogacą, zwiększają się firmy i to jest złe.
Trzeba zlikwidować. Tak.
I że nie było wolnego rynku, tylko był rynek służący korporacjom. A teraz trzeba to zmienić, żeby rynek nie służył korporacjom i ty o tym mówisz, o czym mówił Robert Reich, którego krytykowałeś.
Mówię, ale to tu, że mówimy jedno wspólne zdanie, to jeszcze nic nie znaczy.
To prawda.
Bo Robert Reich też mówi, że trzeba, i to Biden w swoim przemówieniu powiedział do narodu, że najbogatsi muszą mieć zwiększone podatki i płacić muszą fair share, czyli muszą swoją dolę odpalać na nas wszystkich innych. No a jak się popatrzy na statystyki, 1% Amerykanów, tych najbogatszych, płaci 42% wszystkich podatków amerykańskich. To jest jeszcze nieuczciwa dola. 1% najbogatszych ludzi, indywiduów, nie mówimy o korporacjach. 1% najbogatszych ludzi, nie korporacji. Osób fizycznych, czyli jak Bill Gates na swoje wydatki weźmie, już na siebie, po tym, że wszystko mu korporacja jego własna kupiła, ma 5 samolotów i dba o klimat w ten sposób, że ma 5 samolotów odrzutowych.
Ale powiedział wczoraj, że płaci offset i w związku z tym ratuje klimat, mając 5 samolotów odrzutowych, bo płaci taki offset za te 5 swoich samolotów, że bardzo ratuje klimat. No to taka. 1% najbogatszych w Ameryce płaci 42% podatków i jest też ogromny procent, który nie płaci żadnych. To ci na kartkach. W ogóle nic nie płacą. I oni się domagają, żeby najbogatszych jeszcze bardziej wydoić. Korporacja jest rakiem w kapitalizmie, bo likwiduje konkurencję. Nie ma nikogo, kto jest w stanie konkurować z Amazonem, z Googlem, z Facebookiem, z Twitterem, z Disneyem. Nie ma przy tak wielkim przedsiębiorstwie, które wykracza ponad jeden kraj, nie ma konkurencji, a kapitalizm działa tylko wtedy, gdy jest konkurencja, bo tylko wtedy musisz walczyć o klienta.
Tylko te korporacje się ukrywają, bo są te wielkie fundusze inwestycyjne, które idą po prostu na zakupy. BlackRock na przykład, największy fundusz inwestycyjny, biliony dolarów wykupuje rozmaite przedsiębiorstwa w Europie i pod rozmaitymi nazwami.
Tak.
Więc nie jesteś w stanie stwierdzić, że to jest jedna korporacja, bo ma różne dziwne nazwy, których nie jesteś w stanie zapamiętać.
Jesteś, bo
No jesteś w stanie stwierdzić, to prawda, ale
no jeżeli by kongres się za to wziął, wprowadził najpierw przepisy od dołu. Nie, w ogóle nie patrzymy, jaki jest rynek i nie szukamy tych wielu dziesiątków nazw. Tylko informujemy społeczeństwo. Jeżeli znajdziemy takie powiązanie, że ta sama firma ma pozakładane różne firemki pod innymi nazwami, ale pieniądze i tak są na jednym sznurku, płyną do jednego gniazda, to traktujemy to jako korporację i to będzie karalne. Macie 2 lata, żeby rozczłonkować swoje przedsiębiorstwo i ta odnoga, która jest w Polsce, ma mieć rejestracyjny adres w Polsce i żadnych powiązań ze swoją zagraniczną spółką. Niech sobie zawierają umowy cywilnoprawne o wymianie handlowej, ale żadnych kapitałowych powiązań z zagraniczną odnogą tej samej firmy. I stoeny wszystkie, tam, czy te, jak to się tam teraz nazywa, energię, telefonie komórkowe i tak dalej. Proszę, chcecie zainwestować, drodzy Francuzi, w Polsce? Proszę w Polsce otworzyć odrębną firmę. I żadnego przetaczania pieniędzy między firmą matką a firmą córką w Polsce.
no, to już jest Unia Europejska, wspólny rynek, tego się nie da w Europie zrobić, a w Stanach
Dlatego trzeba, trzeba zlikwidować Unię Europejską, trzeba ją rozwalić, trzeba z niej wystąpić, trzeba się ewakuować. No jak to się nie da?
nie ma gdzie.
Da się?
No jest tu, gdzie jesteśmy.
Niestety
Do Polski. Trzeba się ewakuować do Polski.
nie ma balonów.
Trzeba się ewakuować do Polski. Bo Unia jest, jak wiemy, szkodliwa i skorumpowana. I bez przerwy, przy każdym przepisie, który uchwalają w Sejmie Polskim, ja czytam i mi zawsze ręce opadają. Czytam, że coś jest niezgodne albo że musimy poczekać na opinię Komisji Europejskiej. No jakżeż w Polsce parlamentarzyści wybrani przez Polaków muszą czekać na decyzję Komisji Europejskiej niewybranej przez nikogo? Nie mogą sami w Sejmie Polskim uchwalić czegoś i się nie oglądać, tylko muszą czekać na decyzję Komisji Europejskiej? No to to jest niedobrze. To nie jest państwo niepodległe.
No ale takie umowy żeśmy podpisali nawet w referendum.
No ale to trzeba wymówić teraz te umowy, trzeba je zerwać, wymówić albo uznać, że wygasły.
Brytyjczycy chyba cierpią z powodu tego, że nie są w Unii Europejskiej.
Nie.
Tak.
Dostali właśnie, przepraszam, kawę se zrobiłem zbożową, bo znalazłem starą paczkę od mamy, tak.
A zbożową.
I ponieważ ona,
Czyli polskie zboże.
tak, kawa Anatol. I ona jest pakowana w saszetki jest pakowana, a moja księgowa mi pokazała pod mikroskopem, że te saszetki to są z plastiku i są szkodliwe, więc ja rozpruwam saszetkę i wysypuję zawartość herbatki ziołowej, czy tak jak w tym przypadku zbożowej, do kubka i zalewam.
Pozdrawiamy pana Anatola.
I zapomniałem o tym, że tam na dnie są fusy, a nie torebka i wleciały mi do gęby. No więc Brytyjczycy...
Ale to robi się niebezpiecznie, bo już o księgowej zaczynasz mówić, biletu nie kupiłeś, o księgowej zaczynasz mówić i pijesz kawę zbożową, którą ci mama przysłała. Chyba musimy skończyć <laughs> już studio Dziki Zachód. A
No możemy skończyć, ale Wielka Brytania jest szczęśliwa, bo na Ukrainie dostała tereny zasobne w złoża węgla i stali, na których będzie odbudowa kraju Ukrainy, czyli brytyjskie przedsiębiorstwa zarobią kupę pieniędzy.
ale... A skąd to wiesz?
No Żeleński powiedział.
Że węgiel i stal?
Jak? Tak, że powiedział, które tereny komu. Natomiast myśmy dostali tereny, na których będziesz mógł te swoje krowy z zeszłego tygodnia wypasać.
To dobra żyzna gleba może być. To nie tak.
Tak, tylko tam będzie taka sama odbudowa, jak mieliśmy dostać w Iraku i w Afganistanie. Otóż ziemi rolnej się nie odbudowuje, tam żadna infrastruktura ma nie powstać, bo to są piękne czarnoziemy albo czerwonoziemy albo coś, tereny rolne i tereny do wypasania krów i w związku z tym Polska co będzie odbudowywała? Zerwany drut kolczasty?
Trzeba rozminować.
No to to nie jest odbudowa kraju, a w tym czasie Brytyjczycy będą rozminowywali.
Ale jeszcze trzeba...
Tereny poza tym pustkowia nie są zaminowane tam, gdzie krowy ganiają. Będą odbudowywali, najpierw rozminują Brytyjczycy, potem odbudują bloki, drogi, mosty, kopalnie i tak dalej. A my rozminujemy, a to jeszcze w ramach pomocy, i postawimy drut kolczasty tam, gdzie się zerwał, żeby krowy im nie uciekały. Twoje.
No to mu. Jutro o krowach będzie w poranku wnet, ale nie tylko właściwie nie o krowach, bo to jest początkiem dociekań, na początku dociekań była krowa, będzie o posiadaniu ziemi na Ukrainie. Kto ją ma? Ciekawe?
No, oligarcha.
Ale który? Jaki?
No, trzech tam jest.
Jak mu na imię?
Tam jest trzech.
Więcej, więcej. I siedmiu się znajdzie.
No dobra, to szkoda, że nie posłucham. No to bye.
Odsłuchaj.
A to ja nie umiem, tam mi ktoś musiał wysłać.
Ale to mamę zapytaj.
A, mamy poproszę. Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Mamusi mojej, która słucha nas pewnie w tej chwili.
I moja też. Pozdrawiam.
Studio Dziki Zachód.
Ma tę moc. To jest inna forma yerby. Jak komuś yerba smakująca jak szmata, normalnie tak jak ja piję, nie smakuje, no to niech sobie poszuka 4 smaki z soczkiem. Są wszędzie, jak się dobrze poszuka, ale na 100% są w Dino.